Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mogę zacząć od życzeń wszystkiego najlepszego. Jest pan kibicem?
Oczywiście kibicem i byłym piłkarzem grup młodzieżowych GKS-u Bełchatów.
No właśnie, powiedzmy słuchaczom, 48 lat GKS Bełchatów kończy dzisiaj. Powstał w 1977 roku, wtedy jako GKS Węgiel Brunatny, teraz GKS Bełchatów. No dobrze, panie prezydencie, będzie lepiej, jeżeli chodzi o wyniki. Powiedzmy słuchaczom, którzy są mniej zorientowani, trzecia liga, a przecież kiedyś wicemistrzostwo Polski. Wiele sezonów w Ekstraklasie. Zmiana trenera ostatnio w GKS-ie Bełchatów, pewnie z nadzieją na awans do drugiej ligi, ale no na razie to 14. miejsce. Co prawda piękna wygrana ostatnio, ale nie idzie najlepiej.
Nie no, liczy się, twoja forma liczy się tak jak twój ostatni mecz, czyli ostatnie zwycięstwo 5-0 pokazuje, że na pewno będzie lepiej. 48 lat to prawie pół wieku pięknej historii, wielu emocji sportowej, jak i również pracy ludzi, którzy wierzyli w ten klub, więc chciałem im serdecznie podziękować.
No, a bywało ciężko. Parę lat temu było ciężko, naprawdę i duży znak zapytania w ogóle nad istnieniem GKS-u Bełchatów przecież się pojawił.
Tak, no jak to przy każdym klubie są różne turbulencje, aczkolwiek wierzymy, że wspólnie jeszcze zbudujemy piękną przyszłość. Raz otarliśmy się o mistrza Polski. Mam nadzieję, że te czasy jeszcze wrócą.
Ja to doskonale pamiętam, tam było bardzo blisko, jeden punkt chyba. W sobotę wyjazd Bronią Radom, trzymamy kciuki. Wszystkiego najlepszego wszystkim kibicom GKS-u Bełchatów. No dobrze, porozmawiajmy o poważniejszych sprawach. Jechał pan z Bełchatowa do Łodzi. Wszyscy dzisiaj alarmują. Ma być potężna śnieżyca. Jak na razie chyba jest dobrze. Nie spóźnił się pan. Drogi są przejezdne.
Tak, no wiadomo, że trzeba dostosować warunki jazdy do warunków pogodowych, ale no, mamy taką porę roku, w której akurat wydaje mi się, że powinniśmy się cieszyć z tego, że będzie padał śnieg. On spowoduje być może pewne komunikacyjne problemy, aczkolwiek no, w życiu nie polega na tym, żeby szybko dojechać.
Miejmy nadzieję, że nie spowoduje.
Cieszmy się z tego, co mam.
Jest zima, musi być zimno, jak mawiał klasyk.
Ulepiajmy bałwany z dzieciakami.
Ile pługosolarek wyjedzie na ulicę Bełchatowa? To ważne, dlatego że no po godzinie 16 będą te największe prawdopodobnie opady, z tego co patrzę na mapy. Bełchatowianie będą wracać z pracy do domów. Cały sprzęt jest już gotowy?
Tak, mamy umowy podpisane. Podpisane były umowy od 15 listopada, wtedy zaczyna się sezon zimowy, więc jesteśmy w pełnej gotowości po to, żeby drogi były jak najbardziej bezpieczne.
Pewnie dzisiaj pełne pracy będą szpitalne oddziały ratunkowe, a skoro rozmawiamy o szpitalach, to blady strach padł na pracowników, ale też mieszkańców Bełchatowa, pracowników szpitala bełchatowskiego, a to duży szpital, podpowiedzmy wszystkim tym, którzy nigdy tam nie byli. Pojawiły się informacje na razie nieoficjalne dotyczące tego, że ma zniknąć porodówka. Pana martwią takie informacje. To od razu powiedzmy, że oczywiście władze szpitala zapewniają, że nic nie jest jeszcze pewne, żadna decyzja nie zapadła, ale przecież takie pojawiały się informacje właśnie na przykład w planach reorganizacji szpitala. Pana martwią te informacje?
Oficjalne komunikaty mówią, że nie jest planowana likwidacja porodówki oddziału neonatologii w bełchatowskim szpitalu. Również moje nieoficjalne informacje też wiele na to wskazują. Porodówka w Bełchatowie jest na bardzo dobrym poziomie. Są sale rodzinne, gdzie właśnie wspólnie rodzice mogą ten piękny moment, czyli przyjście na świat swojej pociechy wspólnie spędzić. Dlatego jakość usług jest dobra, kadra medyczna również jest bardzo dobra. Oczywiście, że szpitale mają pewne problemy, ale to dotyka całej Polski, ponieważ to dotyka problemów systemowych na poziomie centralnym. Nie mieliśmy szczęścia do takich rządów, które by chciały podjąć próbę reformy systemu ochrony zdrowia.
No 14 miliardów brakuje w tym roku w NFZ-cie.
Myślę, że więcej.
No w przyszłym 26, to ja mówię oczywiście o oficjalnych informacjach.
Dokładnie, ale wiadomo, że reforma systemu ochrony zdrowia jest reformą trudną, ale wreszcie musimy ją podjąć po to, żeby nie było takich sytuacji, że szpitale w wyniku właśnie problemów systemowych mają duże problemy ekonomiczne, mają niezapłacone za nadmiarowe wykonania czy za pewne ryczałty. Natomiast jeżeli chodzi o tą kwestię, to wydaje mi się, że wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku, chociażby dlatego, że mamy otwarty konkurs na lekarzy neonatologów do 2 grudnia. Zachęcam wszystkich do udziału w tym naborze. Jeżeli ktoś chciałby świadczyć usługi w bełchatowskim szpitalu, to będzie do tego okazja. Natomiast szpital się rozwija, jest dobrze zarządzany i pod kątem
Czyli według pana informacji nic porodówce nie grozi. Nawet na przykład obniżenie poziomu świadczenia usług, bo to o tym też się mówi, brakuje pieniędzy, być może trzeba będzie obniżyć poziom świadczonych usług, a na poważniejsze zabiegi na przykład mieszkańcy, na poważniejsze zabiegi mieszkańcy będą mogli jechać do Piotrkowa czy do Łodzi.
Według moich informacji nie ma takiego zagrożenia. Natomiast no nie mogę się pod tym podpisać, ponieważ ja nie o tym decyduję. Decyduje, to jest Szpital Wojewódzki, decyduje organ prowadzący, czyli Urząd Marszałkowski, jak i również dyrekcja szpitala będą podejmować decyzje w oparciu o dane, o sytuację ekonomiczną. Jednak na ten moment nie ma takich sygnałów, nie ma takich informacji, które by były niepokojące. To były jakieś jedne z wielu opcji restrukturyzacyjnych, o których dużo się mówi w systemie ochrony zdrowia, bo wiemy, że są problemy. Natomiast te problemy są generowane głównie z poziomu centralnego, ponieważ mamy ogólnie zły system, a szpitale są tego ofiarą.
Nie wiem, czy państwo te słowa uspokoiły, ale jak państwo słyszą, prezydent zapewnia szpitalowi, przynajmniej porodówce, na razie nic nie grozi. Panie prezydencie, co się dzieje z cenami mieszkań w Bełchatowie? Otwieram lokalną prasę, między innymi Dzień Dobry Bełchatów i czytam, że ogromna liczba mieszkań jest wystawiona na sprzedaż, ceny spadają, Bełchatów staje się coraz mniej atrakcyjny?
Myślę, że wręcz przeciwnie, ponieważ w Bełchatowie jest dużo inwestycji, jeżeli chodzi o rynek pierwotny, co też powoduje, że jeżeli mamy no, dużo ofert, to te ceny również są niższe. Dodatkowo wielu mieszkańców miasta Bełchatowa wyprowadza się do terenów gminnych po to, żeby mieć swój dom jednorodzinny i przez to zostawiają również te mieszkania wielorodzinne. Dlatego jest to normalna sytuacja. Mamy pewną korektę na rynku nieruchomości, gdzie ten rynek był bardzo mocno pompowany w poprzednich latach.
No dobrze, komentuje agent nieruchomości Witold Sowała właśnie na łamach Dzień Dobry Bełchatów i mówi tak. Wiele osób kończy pracę i przechodzi na emeryturę i postanawia opuścić Bełchatów, wyjechać gdzieś, aby mieszkać bliżej rodziny, dzieci. Obserwujemy taki trend. Ciężko jednak stwierdzić, jak bardzo może on się rozwinąć. Czyli jednak jest odwrót od Bełchatowa, jak rozumiem.
Nie nazwałbym tego odwrotu do Bełchatowa, nazwałbym to bardziej, że ktoś już po zakończeniu swojej kariery zawodowej, mając kapitał, chciałby wybudować swoją nieruchomość właśnie w okolicach Bełchatowa i taki trend jest z pewnością zauważalny. Ja zachęcam do tego, żeby przeprowadzać się do miasta Bełchatowa, ponieważ jest to miasto bezpieczne, jest to miasto dobrze skomunikowane, mające bezpłatną komunikację miejską, gdzie do żłobka, do pracy dojedzie się naprawdę szybko. Szkoda stracić życia w łódzkich korkach. Życie jest zbyt krótkie, żeby przestać je na ulicy. Dlatego ja zachęcam wszystkich, którzy mają taką możliwość, na przykład pracę zdalną, albo właśnie są już na emeryturze i chcieliby
To trochę lokowanie produktu.
zażyć trochę wolności, to na pewno Bełchatów jest bardzo dobrym miejscem.
A swoje miasto tak reklamuje prezydent Bełchatowa Patryk Marjan, przypomnę, który jest moim i państwa gościem. Elektrownia w Bełchatowie będzie wygaszana prędzej czy później. Czy to być może właśnie wpływa na obniżenie atrakcyjności miasta? Nie pomagają zapowiedzi chociażby premiera Donalda Tuska, który niedawno był w Piotrkowie Trybunalskim i mówi, że Bełchatów może stać się drugą lokalizacją elektrowni atomowej w Polsce. Pan bierze za pewnik takie zapewnienia?
No, nic nie jest pewne w polityce, aczkolwiek cieszy mnie, że deklaracja pana premiera wpadła w tak jednoznaczny sposób, ponieważ region bełchatowski jest najlepszy dla zlokalizowania dużego projektu jądrowego. Mamy sieć elektroenergetyczną, mamy kapitał społeczny, mamy tereny, jesteśmy do tego przygotowani. Ta inwestycja nie jest tylko i wyłącznie w interesie Bełchatowa, ale jest w interesie całego województwa łódzkiego, ponieważ Bełchatów dla województwa łódzkiego jest tym, czym Śląsk dla Polski. Czyli jesteśmy okręgiem przemysłowym, który generuje bardzo dużo produktu krajowego brutto dla województwa.
No nie tylko Barbórka, dlatego będziemy świętować oczywiście jako jeden z regionów górniczych. O czym mało kto pamięta, centralna Polska.
Tak, dokładnie. Tak, największa elektrownia węglowa w Europie, produkująca 20% zapotrzebowania energii elektrycznej w Polsce, 5,5 gigawata mocy wyprowadzeniowej. Dlatego Bełchatów jest bardzo dobrym miejscem dla zlokalizowania tak kluczowej inwestycji jak projekt jądrowy, ponieważ musimy takie projekty realizować.
No ale to, panie prezydencie, to wszyscy wiedzą. To, że jest idealnym miejscem. Pytanie, czy pana zdaniem będzie rzeczywiście decyzja, bo to jest decyzja polityczna, nie ukrywajmy. To nie będzie decyzja o której zdecydują tylko i wyłącznie eksperci. Oczywiście oni będą mieli dużo do powiedzenia, ale
W strategiach, jeżeli chcemy mieć energię elektryczną w Polsce, to musimy inwestować w atom i w różnych strategiach są dwie albo trzy lokalizacje wskazane od 6 do 9 gigawatów mocy. Na Pomorzu budujemy 3 gigawaty, więc naturalnie z logicznego punktu widzenia wychodzi, że musi być druga lokalizacja elektrowni jądrowej w Polsce i Bełchatów jest do tego najlepszym miejscem. Cieszę się, że tak publicznie zadeklarował pan premier Donald Tusk. Cieszę się, że mamy wsparcie również Urzędu Marszałkowskiego. W tym zakresie wszyscy pracujemy, żeby ta inwestycja została zlokalizowana właśnie w Bełchatowie, ponieważ jest to w interesie całego województwa.
co z koleją do Bełchatowa? Przypomnijmy słuchaczom, że Bełchatów jest no chyba największym na pewno w województwie łódzkim, ale jednym z największych polskich miast, do którego nie dociera kolej. Jest tam linia, która będzie modernizowana, ale pamiętamy, jak na początku tego roku marszałek województwa łódzkiego zapowiedziała, że to nie tylko linia łącząca Piotrków z Bełchatowem kolejowa ruszy, bodajże za niecałe 4 lata, ale w planach jest budowa także bezpośredniego połączenia z Łodzią. Pan ma jakieś informacje, na jakim etapie jest ten projekt?
No jest na etapie inicjowania, czyli wstępnych koncepcji, aczkolwiek bardzo się cieszę, że ta deklaracja padła, ponieważ skomunikowanie Bełchatowa i Łodzi jest korzystne i dla Bełchatowa, ale i przede wszystkim dla Łodzi, ponieważ
Ważniejsze niż komunikacja z Piotrkowem? Ważniejsze niż remont tej linii, bo to jest 24.
równie ważne.
linia, powiedzmy słuchaczom, między właśnie Piotrkowem a Bełchatowem, która od dawna jest nieczynna.
Myślę, że te projekty są równie ważne, ponieważ jeżeli chodzi o projekt kolejowy dotyczący połączenia Bełchatów, Piotrków, Łódź, no to jesteśmy już na zaawansowanych pracach. Kolej być może w 2029, jeżeli wszystko zgodnie z harmonogramem zostanie zrealizowane, będzie oddana. Wkład miasta jest bardzo duży, 30 milionów przekazujemy na tą inwestycję. Natomiast jeżeli chodzi o połączenie Bełchatów-Łódź, które zapowiedziała pani marszałek Skrzydlewska w obecności pana ministra infrastruktury, bardzo dziękuję też pani marszałek za tą deklarację. To jest z pewnością inwestycja, która zdecydowanie pomoże i Bełchatowowi, i Łodzi, ponieważ Bełchatowianie będą mogli pracować w Łodzi, realizować się właśnie i korzystać tutaj z tego rynku pracy, a Łódź będzie mogła korzystać również z wykwalifikowanych pracowników.
To wiadomo, a potrafi pan na koniec przewidzieć, kiedy ewentualnie będziemy w stanie pojechać z Łodzi bezpośrednio do Bełchatowa koleją? To 10 lat?
Niestety nie mam szklanej kuli, ale chciałbym, żeby było to jak najszybciej.